Ty Kidosie, jak mogłeś wrzucić taki komentarz do Kolesitown?
To był komentarz TVP Rozrywka, ale wszyscy to wiedzieli, na ten komentarz opowiadali.
Co?
Co? Dlaczego takie rzeczy pisze?
Dlaczego tego pisze?
Jak mógł to zrobić?
Nie wiem, również odpowiadał za to MCTV.
Nie no, to jest dla mnie za dużo. Ja chyba wychodzę od komputera.
Tymczasem w mieście.
O cześć.
Cześć, dlaczego tu czekasz na mnie?
Ja jadę do Paryża.
Czemu opuszczasz kraj?
Bo jadę do taty, ale spokojnie, będę już niedługo.
No to pa.
Pa.
I ten pożegnaliśmy MCTV przez kolejne 5 odcinków MCTV nie będzie, ale w 10 odcinku Franciszka jest w Plotagonie, wróci do Polski. W klasie.
Dzień dobry GC.
Dzień dobry.
Na start sprawdzio Nasi. Mila jest. Amelia jest. Karol jest. Ginger Pili Jack jest. MTV nie ma.
Proszę panią, MCTV nie ma, wyjechał do granicy.
A to jest niespodzianka. UTCW na szkoli.
W pierwszej strony tak, z drugiej to nie dopojechał do swojej taty.
Ahitajiko jeze informak.
I teraz od tego momentu wysłajcie komentarze z scenariuszem.
Franciszek jest w Plotagonie będzie od 29 września.